Cześć, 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 z tej strony ja, Mazurek21.pro. No i posłuchajcie, ja mam dzisiaj jakiś, ja mam w ogóle w tym tygodniu jakiś dziwny sezon na postaci. Bo wiecie, ja sobie tak skaczę na tych kulkach, to się wiecie, są te uszy. Tak się zastanawiam, czy otworzyć tego megaboxa. Biorę telefon do ręki i dalej tak jakby się podskakuje. No i niechcąc otwieram tego megaboxa, proszę, co mi dropi Rico. A wczoraj otworzyłam sobie skrzynkę z Alei Pucharów. Co mi dropło? Tara. Także, dobra, zabieram się już za opening. Chyba jeszcze zrobię sobie kilka rundek tym Rico. Może na wielkiej grze. Zagram sobie Rico. No i jeszcze Tarą sobie zagram. Dwie rundki tym i dwie rundki tamtym. O kurde, jestem w roli wielkiego zadymiarza. Dobra, tu się będę kampił. No nie jestem dobrym wielkim zadymiarzem. Ja praktycznie w ogóle nie jestem dobry w roli wielkiego zadymiarza. Nie znoszę tej roli. Już jestem w jestem już z przymusu. A po prostu wiecie, to klikam. Strzelam byle gdzie, bo przez te krzyki nikogo nie widzę i to dosłownie. Mam nadzieję, że chociaż 2 minuty to przeżyję. Ale jakoś bardzo w to wątpię. No, akurat przegrałem, ale nie straciłem ani pucharków, ani niczego. Więc dobra, Ricosem zagrałem sobie jedną rundkę, wbiję sobie na nim rękę kiedy indziej. Chodzimy w zadymiarze, no i może Tarą też zagram jedną rundkę. No i przechodzimy do openingu. Mam nadzieję, że ten odcinek nie będzie 5. A, bo on już trwa dość długo. No właśnie, ja lubię być tym małym zadymiarzem.
Ty, mocny ten bo, bo. Bo, bo, bo. No, my tego bóla rozwalimy w około minutę 30 sekund. Ja jeszcze ani razu nie zginąłem. A, dobra, o, wielką ma. Jak zwykle musiałem zginąć. No dobra, mam nadzieję, że jak dwa często to dropnie. Może jeszcze jakiś mityczny. Liczyłbym na Mortisa lub na... No dobra. Mam nadzieję, że mi coś fajnego dropnie. Skoro dużego czasu dropnął mi Rico i mam już dużo postaci. Dawajcie, załatwcie go. Przynajmniej dowiem się, że nie jestem aż takim nubem i nie umarłem w tylu sekundach. No dobra, minowaliśmy to. No i git. No dobra, no to przechodzimy do odcinka. Czekajcie. Dobra, jedną rundkę jeszcze zagram tutaj, żeby nabić tego jednego chesta. A chciałam tego chesta całej pucharu zostawić na odcinek i miałbym dobry kąsek. Dropłem tarę. No w sumie tutaj chesty będą lepsze. No, lepsze. W ogóle ja tam strzelałam, bo te pociski tary jakby przybijają to. Ale są jakby niewidzialne, ale ranią chesty. No chodź tu. Nie no, nie zabiję jej.
Dobra, idę tym pozbyć się. No to chyba to starczy pięknie. Ej, nic mi się nie stało. No dawaj, Colt. No nie no, nie udało mi się. Ale i tak dostaliśmy to plus ile. No Boże, to jeszcze musiałbym wygrać kilka takich meczy. O nie, dobra. Okej, dobra, przechodzimy do głównej części naszego odcinka. No i zabieram się za pierwszego chesta. Ja teraz próbuję na Paco z Dynamike. Okej, teraz legenda. No dobra. Razem mogę sobie ulepszyć. No, o, uf, za Leona, na szczęście. Oby z ostatniego chesta dropnął mi Spike. Mogę sobie już tarę ulepszyć. Ale długo się ładowało, myślałam, że dropnę legendę, bo tak właśnie miałem z moim Leonem, którym już mam 17 lub 18 rangę. Ostatni chest. No, nic z niego nie dropło. No dobra, pewnie nic się dropnie z tego openingu na 10 000%. No ale dobra, mam nadzieję, że coś fajnego będzie. Penny. Świetnie. Git. Dropłem 3 postacie w ciągu 2 dni. Penny. Git. To będzie materiał na początek dzisiejszego odcinka. Dobra. Ja ulepszę sobie jeszcze tarę. A nie, ja nie chcę jeszcze kończyć odcinka. Rosę. Jeszcze raz. Barleya na pewno nie, bo Barleya nie używam. No i dobrze. No i git. Kurde.
Brakuje mi jeszcze dwóch z Alei Pucharów, wszystkich epickich, wszystkich mitycznych i dwóch legend. Oprócz, no i Daryla. Dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. No i jak no to zostawcie łapkę w górę i kolejny opening będzie pewnie po moim przyjeździe, czyli za jakieś 10 dni. Może będzie kolejny opening, może za 20. Teraz bardzo długo mnie nie będzie i może wtedy dopiero będzie kolejny opening, ale nabierze mi się dużo tych punkcików tutaj i będę dużo grał. No dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, no i pa.